Bajeczkowo, leśna przygoda. Proszę zasubskrybuj po więcej, zostaw łapkę w górę, pomoże to nam się rozwinąć. Dziękuję. Rozdział pierwszy. Wyruszamy. Za siedmioma pagórkami, w małym domu przy skraju wielkiego lasu, mieszkało troje rodzeństwa. Franek, Olek i Zosia. Franek był najstarszy, odważny, energiczny, często pierwszy do działania. Olek był nieco młodszy, za to bardzo mądry i spokojny. Najmłodsza była Zosia. Słodka, pełna marzeń, ale czasem nieco bojaźliwa. Jej bracia zawsze opiekowali się nią z czułością i dumą. Pewnego pogodnego poranka, kiedy rosa jeszcze lśniła na źdźbłach trawy, a ptaki śpiewały najgłośniej, dzieci zjadły śniadanie i wyszły na werandę. Chodźmy dziś do lasu, zawołał Franek, poprawiając czapkę z daszkiem. To idealny dzień na przygodę. Możemy poszukać tropów zwierząt albo spróbować odnaleźć polanę z kwiatami, dodał Olek, który właśnie czytał książkę o przyrodzie. Zosia spojrzała w stronę ciemnej ściany drzew i ścisnęła rączkę pluszowego króliczka. Ale tam jest tak ciemno. A jeśli spotkamy wilka? Franek uklęknął obok siostry i spojrzał jej w oczy. Zosiu, las to piękne miejsce, a my jesteśmy z tobą. Nawet jeśli się boisz, nie znaczy, że nie jesteś odważna. Zaufaj nam. Jeśli chcesz, możemy się trzymać za ręce cały czas, powiedział Olek z uśmiechem. Zosia wzięła głęboki oddech i kiwnęła główką. Dobrze, ale tylko jeśli Franek niesie mój plecaczek. Z rozkoszą, księżniczko Zosiu, zażartował Franek. I tak, trzymając się za ręce, ruszyli leśną ścieżką. Rozdział dwa. Szelest liści i pierwsze spotkanie las był zielonym światem pełnym dźwięków i zapachów. Słońce tańczyło między liśćmi, a w powietrzu unosił się zapach żywicy, mchu i wilgotnej ziemi. Gdy tylko weszli głębiej, powitał ich dzięcioł stukający w korę drzewa. Patrzcie, dzięcioł, wskazał Franek. To drwal lasu, powiedział Olek. Pomaga drzewom, zjadając larwy ukryte pod korą. Hej, panie dzięciole, zawołała Zosia. Co dziś robisz? Pracuję, moi mali przyjaciele, odpowiedział dzięcioł, nie przerywając stuku. Każdy z nas ma swoje zadania. W lesie liczy się to, co robimy dla innych. To znaczy, że każdy jest ważny, nawet małe stworzonka? Zapytała Zosia. Dokładnie tak. Nawet najmniejsze mają znaczenie. Bez nich las nie mógłby oddychać. Dzieci skinęły głowami. Gdy ruszyli dalej, Olek powiedział: To była lekcja o szacunku. Nie tylko dla ludzi, dla wszystkich istot. Rozdział trzy. Chowanego z wiewiórką.
Niedaleko zobaczyli, jak ruda wiewiórka zeskakuje z gałęzi i znika w trawie. Widziałem tam! Zawołał Franek i pobiegł za nią. Wiewiórka była szybka, ale w końcu zatrzymała się i spojrzała na nich zaciekawiona. Dlaczego mnie śledzicie? Zapytała. Chcieliśmy się przywitać, powiedziała Zosia chichocząc. I może pobawić? Dodał Olek. Wiewiórka zmrużyła oczy. Wchowanego? Ale jestem mistrzem. Sprawdzimy to, ucieszył się Franek. Zaczęła się zabawa. Wiewiórka znikała w dziuplach, skakała po gałęziach, dzieci chowały się za krzakami i drzewami. Zosia śmiała się najgłośniej. Po kilku rundach usiedli zmęczeni. Macie dobrą kondycję, pochwaliła ich wiewiórka. Ale pamiętajcie, żeby nie tylko biegać za zabawą. Trzeba też się przygotować. Ja gromadzę zapasy. To przezorność. Olek przytaknął. Uczymy się, że radość i odpowiedzialność mogą iść razem. Rozdział cztery. Spotkanie z jeleniem. W głębi lasu słychać było plusk wody. Nad małym leśnym jeziorkiem pił wodę potężny jeleń. Gdy ich zauważył, uniósł głowę. Jego poroże błyszczało w promieniach słońca. Zosia zatrzymała się, przestraszona. On jest taki ogromny. Zosiu, zaufaj, jesteśmy razem, szepnął Franek, ściskając jej dłoń. Jeleń skinął łagodnie. Witajcie, dzieci. Nie bój się mnie, dziewczynko. Strach to coś naturalnego. Ale czasem trzeba przejść przez niego, by zobaczyć piękno. Zosia zrobiła krok do przodu. Chciałam tylko zobaczyć cię z bliska. Przepraszam, że się bałam. To nie wstyd się bać. Wstyd to nie próbować pokonać tego strachu, powiedział jeleń. A teraz? Chcecie zobaczyć, jak szuka się tropów? Dzieci spędziły z jeleniem godzinę, ucząc się, które ślady należą do sarny, które do dzika, a które do lisa. Rozdział piąty. Pracowita pszczoła i miód współpracy. Kiedy dotarli na rozległą, słoneczną polanę, otoczoną dzikimi malinami, zasłyszeli cichy, ale wyraźny brzęk. Nad kwiatami krążyła pszczoła, a za nią kolejne, całe statko pracujących owadów. Ale ich dużo! Zdziwiła się Zosia. Nie boicie się nas? Nie, jeśli nie będziemy przeszkadzać, odpowiedział Olek. Pszczoły są łagodne, dopóki się je nie drażni. Jedna z pszczół zbliżyła się do nich i przysiadła na kwiacie. Dzień dobry, mali odkrywcy, powiedziała ciepłym głosem. Jestem Melka. Czy wiecie, co robimy?
Zbieracie nektar, prawda? Odpowiedział Olek. Dokładnie, ale też zapylamy rośliny. Dzięki nam owoce rosną, a życie się toczy. To wszystko dzięki współpracy. Współpraca to siła, powtórzyła Zosia zamyślona. Możemy wam pomóc? Zapytał Franek. Możecie zbudować dla nas domek z gałązek i szyszek. Będzie to dla samotnych pszczół idealne miejsce. Dzieci z entuzjazmem zabrały się do pracy. Gdy domek był gotowy, Melka przyleciała i zawołała: To piękne! Pokazaliście, że razem można więcej. Rozdział sześć. Mądra sowa i sztuka słuchania. W głębi lasu, gdzie panował półmrok, usłyszeli cichy, poważny głos. Zatrzymajcie się i słuchajcie. Na grubym konarze dębu siedziała sowa, stara, z poważnym spojrzeniem. Witajcie, dzieci. Obserwuję was od rana. Uczycie się, bawicie, pomagacie. Ale czy wiecie, czym jest prawdziwa mądrość? Czytanie książek? Zapytał Olek. Działanie bez strachu? Zapytał Franek. Sowa pokręciła głową. Mądrość to umiejętność słuchania. Nawet tych, którzy mówią cicho. Nawet tych, którzy nie mówią wcale. Zosia uniosła wzrok. Czyli trzeba patrzeć sercem, nie tylko oczami i uszami? Sowa uśmiechnęła się delikatnie. Tak. A teraz, jeśli chcecie, możecie nauczyć się rozpoznawać dźwięki lasu. Słuchali. Śpiew sikory, szelest jaszczurki, krople rosy spadające z liści. Każdy głos się liczy. Każdy chce być zauważony. Tego uczcie się nie tylko w lesie, ale i wśród ludzi. Dodała sowa i zniknęła w ciemnościach. Rozdział siedem. Żaba z błotka i lekcja cierpliwości. Przy małym bagienku rodzeństwo zauważyło żabę, która próbowała złapać komara. Bli, je robisz? Spytała Zosia z grymasem. To moje jedzenie. I robię to cierpliwie, bo nie wszystko przychodzi od razu, odpowiedziała żaba. Czyli musisz czekać, aż komar sam podejdzie? Zapytał Franek. Dokładnie. W życiu też trzeba czekać. Niektóre rzeczy dojrzewają powoli. Jak przyjaźń, jak zaufanie. Dzieci usiadły nad wodą. Olek zamyślił się. Zosia też powoli przełamuje swój strach, ale się nie poddaje. Zosia uśmiechnęła się cicho. Bo wy jesteście przy mnie. Rozdział osiem. Żółw i nauka akceptacji.
Przy leśnym zakolu dzieci spotkały żółwia, który powoli sunął ścieżką. Nie boisz się, że nie zdążysz przed zmrokiem? Zapytał Franek. Nie liczy się tempo, ale kierunek, odpowiedział żółw spokojnie. Czasem myślę, że jestem za wolna albo za bojaźliwa, powiedziała Zosia cicho. Nie musisz być taka jak bracia. Jesteś sobą. I to wystarczy, powiedział żółw. Akceptacja siebie to największa siła. Rozdział dziewięć. Lis i sztuka myślenia. Na leśnym skrzyżowaniu czekał lis. Miał błysk w oku i długie wąsy. Cześć, chcecie zagadkę? Zapytał z figlarnym uśmiechem. Tak, krzyknęli wszyscy. Jestem wszędzie, ale nie można mnie zobaczyć. Niosę wieści, ale nie mówię. Kim jestem? Olek zamknął oczy. Wiatr? Brawo! Ucieszył się lis. Mądrze rozwiązywać zagadki to jedno, ale mądrze żyć to prawdziwe wyzwanie. Jak to robisz? Zapytała Zosia. Zatrzymuję się, zanim coś powiem. Myślę, zanim zadziałam. A potem działam z odwagą. Franek uśmiechnął się. Czyli można być odważnym i rozważnym naraz.
Rozdział dziesięć. Jeż i lekcja troski. Gdy zapadał już lekki zmierzch, dzieci usłyszały ciche stęknięcie. W trawie leżał jeż, który utknął między dwoma gałęziami. Ojej! Pomóżmy mu! Zawołała Zosia. Franek i Olek delikatnie unieśli gałęzie, a jeż wyczołgał się z westchnieniem ulgi. Dziękuję, dzieci. Czasem nawet najbardziej kolczasty potrzebuje pomocy. Nie trzeba być dużym, by być ważnym, powiedział Olek. I nie trzeba się bać prosić o pomoc, dodał jeż. To nie słabość, to mądrość. Zosia usiadła obok niego i pogładziła delikatnie igły. Będziemy teraz jeszcze bardziej uważni na innych. Nawet tych, którzy się nie skarżą. Jeż skinął głową i potoczył się w krzaki. Głowa myszy, rozdział jedenaście. Myszka i wartość odwagi w codzienności. Pod starą sosną ukazała się mała myszka, która z trudem taszczyła kawałek żołędzia. Pomóc ci? Zaproponowała Zosia. Dziękuję, ale dam radę. Ćwiczę odwagę. Codzienną. Bo dla mnie każdy dzień to wyzwanie. Nigdy o tym nie myślałem, powiedział Franek. Że dla kogoś codzienne życie może być przygodą. Wielka odwaga to nie tylko ratowanie świata. Czasem to wstanie rano mimo lęku. Albo obrona siebie, gdy jest się malutkim. Olek zapisał coś w swoim notesie. Codzienna odwaga, zapamiętam. Głowa wilka, rozdział dwanaście. Wilk i lekcja niesłusznych ocen. W głębi lasu dzieci dostrzegły sylwetkę wilka. Zosia cofnęła się, ale Franek stanął przed nią. Spokojnie, jestem przy tobie. Wilk podszedł wolno, ale nie groźnie. Nie przyszedłem was skrzywdzić. Tylko porozmawiać. Ludzie często się mnie boją.
Ale nie każdy wilk to zagrożenie. Bo ktoś coś usłyszał i powtórzył. Zapytał Olek. Tak, powiedział wilk. Zła fama rozchodzi się szybko. Ale prawda wolno. Zosia odważyła się powiedzieć. Wybacz. Nie chcieliśmy cię oceniać. Dziękuję. Odwaga to też przyznanie się do błędu, odpowiedział wilk i odszedł w cień. Sowa rozdział trzynaście. Nietoperz i akceptacja inności. Pod koniec wędrówki rodzeństwo usiadło na polanie, gdy usłyszało świst nad głowami. To był nietoperz przelatujący z jednego drzewa na drugie. Wy śpicie, gdy my latamy, zażartował. Ale inność nie oznacza gorszości. Tylko inny rytm. Inne spojrzenie. Jak ktoś, kto myśli inaczej albo wygląda inaczej, powiedziała Zosia. Dokładnie. A las nas wszystkich potrzebuje, różnorodność to siła. Nietoperz zniknął, zostawiając ich w żądumie. Wschód słońca rozdział czternaście. Powrót do domu. Słońce zniknęło za horyzontem, a las powoli zapadał w sen. Rodzeństwo wróciło ścieżką do domu, trzymając się za ręce. W progu czekali mama i tata. Na stole paczniała zupa dyniowa i świeże pieczywo. Jak było w lesie? Zapytała mama. Dzieci zasiadły przy stole i zaczęły opowiadać. Wiewiórka nauczyła nas, że zabawa i odpowiedzialność mogą iść razem, powiedział Franek. Jeleń powiedział, że strach to coś normalnego, ale można go pokonać, dodała Zosia. Pszczoły pokazały nam siłę współpracy, a sowa, że trzeba słuchać nie tylko tych, którzy mówią głośno, mówił Olek. Żaba i żółw nauczył.
Zatrzymaj film. Zrób screena i wydrukuj kolorowankę dla swojego dziecka.